Duchu Święty, prosimy Cię, abyś przejął mnie i mówił przeze mnie to, co mam powiedzieć i tak, jak mam powiedzieć. I również przygotuj serca tych, którzy będą słuchać w jakikolwiek sposób, by to słowo było dla nich światłem i mądrością, by je przyjęli z miłością i wydało właściwy owoc. A Ty, Maryjo, ochraniaj to słowo, niech ono będzie bezpieczne i niech wyda właściwy owoc we właściwym czasie. Usiądźmy sobie. Kochani, nasze seminarium duchowne w Tarnowie miało wielu rektorów. I wśród jednym z nich, tych rektorów, był ksiądz, który był w czasie wojny w obozie koncentracyjnym. I on miał taką ciekawą rzecz, że gdziekolwiek był i widział chleb, zabierał go do kieszeni i trzymał. Nie było mocnych. Jeżeli widział, że gdzieś jest chleb, zabierał i wkładał do kieszeni. I to było nawet chyba 10 czy 20 lat po zakończeniu wojny. Dlaczego to robił? Bo on wiedział, co to znaczy nie mieć chleba. On wiedział, co to znaczy śmiertelny głód. I dlatego na wszelki wypadek brał zawsze chleb do kieszeni, pomimo że tego chleba nigdy nie brakowało. Wszyscy myśleli o nim, że jakiś to jest dziwny człowiek, ale on miał pewne doświadczenie. I podobne doświadczenie mieli adresaci dzisiejszego drugiego czytania. Bardzo ciekawa rzecz. Święty Paweł do Rzymian pisze tak. To, co niegdyś zostało napisane, napisano zostało także dla naszego pouczenia, czyli to, co napisano tam ileś set lat temu, abyśmy dzięki cierpliwości i pociesze, jaką niosą Pisma, podtrzymywali nadzieję. Czyli Słowo Boże w czasach zagrożenia życia było nadzieją, źródłem nadziei. A Bóg, który daje cierpliwość i pociechę, niech sprawi, abyście wzorem Chrystusa te same uczucia żywili względem siebie i zgodnie jednymi ustami wielbili Boga przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. I dalej, dlatego przygarniajcie się nawzajem, bo Chrystus przygarnął was. Moi drodzy, wczoraj, dokładnie wczoraj, tak sobie sprawdzałem naszą stronę internetową, bo tam mamy podpięte różne linki i chciałem sprawdzić, czy wszystkie działają, no bo czasami ktoś tam usunie jakiś filmik. I włączył mi się tak gdzieś w połowie, ni z 5, ni w 9, tak gdzieś nacisnąłem konferencję księdza Dominika, który mówił tak, że w czasie modlitwy przebaczenia, bo to jest bardzo ważna modlitwa, Pan Bóg w wielu przypadkach zupełnie usuwał z mózgu, z pamięci pewne wydarzenia. Czyli wydarzenia traumatyczne, które przeżyli ludzie, te krzywdy, które były i oni je wybaczyli, zostały zupełnie usunięte i człowiek nawet nie był w stanie ich odtworzyć, bo ich po prostu nie było. Pan Bóg dawał taką łaskę. I później ksiądz Dominik powiedział tak. Jeżeli coś wybaczyłeś komuś i wracasz do tego w nerwach, w emocjach, w złości, w kłótni, to w tym momencie dopuszczasz do siebie ducha zemsty, który zatruwa ci życie. Zatruwa tobie i innym ludziom. I zabiera ci całą radość życia, a przecież jesteś stworzony do radości i chwały. Jeżeli wybaczyłeś coś i wracasz, wywołujesz to ponownie, zatruwasz swoje życie. Czy gdyby tutaj dano truciznę, wziąłbyś ją? Gdyby dano witaminy, to na pewno. Owszem, jakieś super witaminy, które tam ekstra działają jeszcze na włosy, na skórę, na paznokcie. Oj, to nie wiem, czy by tutaj starczyło, nie? Ale trucizny nie wziąłby nikt. I zobaczcie, trucizna, która zabiera ci radość życia. I moi drodzy, o co tu chodzi? Wezwanie do jedności i do wybaczenia. I to nie był przypadek, że akurat to wczoraj otworzyłem. Pierwsze dzisiejsze czytanie. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, to jest często fragment ten z 11 rozdziału Izajasza przytaczany. Wilk zamieszka wraz z barankiem, niemowlę będzie się bawić na gnieździe kobry i dziecko włoży rękę do kryjówki żmii. Wyobrażacie sobie taką historię? Przerażające. Tutaj dziecko się bawi z kobrą. Fajna sprawa, nie? Ale zauważmy, kiedy widzimy dzieci, jakie one są ufne, jakie one są czyste. I to nas zadziwia. I to dziecko nie ma poczucia zagrożenia. Ono, gdyby zobaczyło kobrę, to by chciało ją pogłaskać. Gdyby zobaczyło niedźwiedzia, to jak misia chciałoby sobie zabrać i się z nim pobawić. Ono nie wie, jakie z tym idzie zagrożenie. Ale Pan Bóg mówi przez to, że będzie taki czas pokoju i bezpieczeństwa, ale on będzie w niebie. Tam tak będzie i tam dążymy. Tylko czy łatwo tam się idzie? No właśnie. I teraz przechodzimy do dzisiejszej Ewangelii. Pojawił się Jan-chrzciciel i głosił na pustyni słowa: nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Boże. Kochani, on to mówił z takim przekonaniem, że ludzie wiedzieli, że coś nadejdzie, coś poważnego, że nie ma żartów i trzeba się uchronić. Na przykład na giełdzie na Wall Street, jak jest jakiś alarm, że coś się dzieje, to natychmiast inwestorzy robią wszystko, żeby się pozbyć akcji, które są trefne i kupić te, które mają wzrost za jakiś czas. Jest panika, jak to się mówi, panika na giełdzie. I oni poczuli, słowo Jana miało taką moc. Kim był Jan? Wiemy, że był syn Elżbiety i Zachariasza. Jego przyjście oznajmił anioł Gabriel w świątyni Zachariaszowi. Oczywiście został ukarany za to, że nie uwierzył. I tenże Jan był na pustyni, nosił odzież, ubranie z sierści wielbłądziej.
Jeżeli ktoś kupił sobie kiedyś u górali w Zakopanem skarpetki te takie z wełny, to po 5 minutach je ściągnął, bo tak gryzły, że nie dało się w tym chodzić. Mówią, że podobno spodnie takie same są ci, co górale w tym chodzą. A sierść wielbłądzia jeszcze bardziej była gryząca i nieprzyjemna w dotyku. Czyli to było coś trudnego bardzo, noszenie takiej sierści wielbłądziej i żywił się szarańczą i miodem leśnym. No więc rzeczywiście prowadził życie pełne pokuty. I co mówił? Nawracajcie się i udzielał chrztu. Ludzie wyznawali swoje grzechy, on ich chrzcił w Jordanie. Ale co jest ciekawego, kiedy zobaczył, że przychodziło wielu spośród faryzeuszów i saduceuszów, powiedział im tak. Plemię żmijowe. Kochani, powiedzieć do Żyda, synu żmii, to jest najgorsze przekleństwo, jakie może być. To tak jakby powiedzieć synu diabła. Kto wam pokazał, jak uciec przed nadchodzącym gniewem? Macie szczęście. I co do nich mówi? Wydajcie godny owoc nawrócenia. Bardzo ważne. Nie wejdźcie na drogę nawrócenia, tylko wydajcie godny owoc nawrócenia, bo wy sobie myślicie, że mamy Abrahama za ojca i będzie fajnie, nic się nam nie stanie. Nic podobnego. Siekiera już do pnia jest przyłożona. I teraz, moi drodzy, co z tego wynika dla nas? Musisz sobie postawić dzisiaj pytanie. Czy są owoce twojego nawrócenia? Jak było rok temu i jak jest dzisiaj? Czy lepiej wygląda twoja modlitwa? Jak wyglądają twoje relacje z bliskimi? Czy przybliżyłeś się do Pana Boga, czy się od Niego oddaliłeś? Kochani, przerażająca rzecz. Wczoraj mieliśmy pogrzeb. Akurat z księdzem Piotrem byliśmy na tym samym pogrzebie naszego przyjaciela Piotra. Ten Piotrek Bodziony, ksiądz, jest rok młodszy ode mnie, byliśmy razem święceni. Był proboszczem w parafii Moszczenica Małopolska koło Gorlic i nagle zmarł 4 grudnia. Po prostu pracował, nawet rozpiskę robił na komputerze tamtych spowiedzi i umarł po prostu. Zdecydował się, że będzie pochowany tutaj, bo on pochodził z Brzeznej, więc będzie pochowany na Strzegańcu, bo tam mają cmentarz. I byliśmy na tym pogrzebie i po pogrzebie spotkaliśmy się w gronie kapłańskim i rozmawiamy. Jeden z naszych, moich księży kolegów z rocznika został przeniesiony tutaj z południa, z wioski podobnej do naszej mentalności, gdzie ludzie żyją wiarą, kochają go, naprawdę są blisko Pana Jezusa, do miasta, do dużej parafii miejskiej. I mówi tak, najwięcej, wiecie z czym ma do czynienia? Z apostazją.
Ludzie przychodzą, podejmują wysiłek, aby wypisać się z Kościoła, czyli co? Czyli aby pozbawić się zbawienia, wyrzec się Jezusa sakramentów świętych. To jest, Pan Bóg to przyjmuje jako akt odstępstwa. To nie jest zabawa. To w tym momencie On sam aktem i decyzją woli rezygnuje z tego wszystkiego. I zobaczcie, w jakim stanie jest Kościół w Polsce. Ci ludzie, którzy jeszcze być może ileś lat temu wierzyli, w tym momencie poprzez oddziaływania, różne oddziaływania odeszli od Pana Boga. Świat idzie w okropnym kierunku. I Pan Jezus powiedział świętej Faustynie: daję wam czas miłosierdzia, zanim przyjdzie czas sprawiedliwości. Moi drodzy, Pan Bóg nie będzie milczał. Jego cierpliwość ma granice i my to doskonale wiemy. On to powiedział. Jest taka piękna piosenka. Wejdźcie do arki, nim przyjdzie burza, nim nieprawość zaleje całą ziemię. Bo czara grzechu już się przepełniła. Zdeptane życie woła mocy nieba. Zabite dzieci nienarodzone wołają o sprawiedliwość. Bóg czeka. Dlaczego? Bo nie chce. Czeka na nawrócenie. Czeka na co? Na owoce nawrócenia. Co to są owoce nawrócenia? Moi drodzy, to nie jest podjęcie nawrócenia. Możesz sobie kupić drzewko owocowe i je zasadzić. I ono ci pięknie kwitnie, masz piękne kwiaty i się cieszysz. Czy masz się z czego cieszyć? Nie. Cieszyć się będziesz wtedy, kiedy zerwiesz owoc z tego drzewa, spróbujesz i powiesz, jest dobre i smaczne. Wtedy. Teraz co? Co trzeba zrobić? Podjąć wysiłek. I dlatego, moi drodzy, zapytajmy dzisiaj Pana Jezusa i siebie, jak to jest z tym moim nawróceniem? Kochani, każdy musi się nawrócić. I ja, i ty, i Ojciec Święty, i wszyscy. Nawrócenie nie jest jednorazowym aktem, tylko jest ciągłym procesem. Tak jak aby te lampy świeciły tutaj, cały czas musi pracować generator w elektrowni w Jaworznie. Jeżeli on przestanie pracować, przestanie świecić światło. My również w naszym życiu cały czas mamy iść w duchu nawrócenia, czyli odwracać się od grzechu i przyjmować postawę Jezusa Ewangelią, Ewangelii. Dlatego, moi drodzy, prośmy Pana, jeżeli nawet okaże się, że owoce są ujemne, to bardzo dobrze. Całe niebo czeka na to, abyś się nawrócił. Jesteś dzieckiem Bożym. Jeżeli się zagubiłeś, oni cię odnajdą, tylko musisz im na to pozwolić. Bo niebo nie zrobi nic wbrew twojej woli. Ty musisz podjąć decyzję. Więc, kochani, prośmy Pana dzisiaj, by nam pokazał, co trzeba robić i byśmy wypełnili Jego świętą wolę. Amen. A teraz powstańmy.